No dobra, jestem już tutaj. Fajne mi kombosy wchodzi ludzie, wszystkich zabiłem za pomocą ninjowskich ruchów. No dobra, teraz te piesie.
Uważaj! Te stwory wydają się żywić piaskami. Zabij je, zanim zabiorą ci ich więcej.
I w piesia. Brzuszek. Fajnie, że ich też tak przemieniło, fajnie. Ho, ho. No dobra, zabici. Teraz chyba tam. Nie, bo tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. To... A to jest skrzyneczka, co to? Ile piasku? dziesięć? dziesięć, a co ile mamy już?
Też się cieszę, że mogę poczekać.
dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Mam nieskończenie wiele czasu.
Tylko nie wiem, co z tym zrobić. Ale to z czego? Pozbieramy więcej ziaren. Dobra, nie chce mi się. Okej. Okej. Nie. Tylko nie ten czereśniaczek. Nie no. A fajnie wygląda przynajmniej. Fajnie się nim walczy, ale... Coś ci, piesio, się nie udało. Okej.
Naprzód i w górę, książę! Spiesz się do pałacu odzyskać swój tron!
Biegnę tak szybko, jak to możliwe. Co sugerujesz? Żebym wyhodował skrzydła i poleciał?
Zawsze można marzyć.
Eee, a ja cały czas klikałem ten. E, przycisk do tyłu. Dobra. Zawsze jakiś pomysł. Kurde, fail. Nie miałem tak biec. Okej. Do góry, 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 do góry.
I odmiana, jak to możliwe, że on się tak odmienia? Okej.
Obrońcy Babilonu wciąż
Czy mam kontynuować historię od tego miejsca, jeśli nie miałbyś czasu?
żyją. Miasto nie jest jeszcze zajęte. Może ojciec jest wśród nich?
Aha. Gdzie teraz? Okej. Nie no, tak to on się zabił. Aha. Już widzę jak. A i BOOM! Headshot!
Cóż to? Ktoś nam pomaga?
Kto tam? Wyświadczyłeś mi wielką przysługę. Pokaż się, chcę ci podziękować.
Bardzo dziwne. A może... Nie, to niemożliwe.
Okej. Coś jest niemożliwe. Tylko co? Coś mi się zdaje, że to chyba ma coś w związek z tamtą osóbką. Gniew Dariusa, lewy, lewy, e, e, e. Po ninjowsku zabijamy. W ogóle mogłem się nie pokazywać. Ała. Umierasz w butach, synek. No i gościa zabiliśmy.
No już, pokaż mi coś, czego nie widziałem.
Okej, tam chyba.
Skończyły mi się dachy.
Rzeczywiście. Irytujące, ale kontynuujmy. Zejdź na poziom ulic i poszukamy innej drogi na górę.
Jesteś wyjątkowo upartym wewnętrznym głosem. Wiesz o tym?
Cóż, ktoś musi podejmować tutaj decyzję.
Okej. Okay. Ja myślałem, że ten łańcuch jest niżej. Bliżej znaczy. Ten nas przekukał. To ma patrzałki. W Piaskach czasu y, nie było takiego automatycznego zbierania. Właściwie zabijanie wrogów polegało na tym, żeby ich powalić i dźgnąć sztyletem czasu. Było w pewnym sensie ciekawe, ale też uciążliwe, jak się walczyło z większą liczbą wrogów. Ale co tam, na razie żyje, nie? Okej. Dobra, do góry teraz cały czas. Jak my mamy iść na dole, to szczegół. Aha. Tam coś jest i tam coś jest. Chyba pójdę na... Aha, tu z którejś pewnie... To pójdzie najpierw tam. Prosto. Tam dalej. Udało się. Okej. Bo chyba mi się zdaje, że chyba w złą drogę poszliśmy. Że to chyba nie będzie żadnego sekretu. Mówię. Że tylko to będzie ten. Już ta dalsza droga. Mam nadzieję, że się mylę. Powiedzcie, że się mylę. Mm. Ha. Aha, dobra, nie, nieważne. Nie, mylę się. O, ho, ho. Korona czy coś. Okej. Jest ze strzelą. Aha. Dobra, poczekaj, niech to się jeszcze raz załaduje.
O, jeszcze się udało. Jest, co? O, przedłużyliśmy znowu pasek zdrowia. Jest picie, jest pięknie, jest impreza. Oczywiście zniszczone od razu. Ciekawe, ile jeszcze tych sekretów jest. Taki secret. Wiem, że mówię secret, a nie sekret, ale ja wolę secret. Secret, y, poufne łamane przez secret. Lubię ten tekst. Jak ktoś ogląda... E, jak on się nazywa? A. E, jak oni się nazywa? Pingwiny z Madagaskaru, to powinien wiedzieć, o co mi chodzi. Okej, to, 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 tato, o, to, to, tato. Ała, nie udało się. Okej. Okej, jesteśmy tutaj. Ło, co to tam jest? Co to jest, ja się pytam?
Mam kontynuować od tego, będę następnym razem opowiadała od tego miejsca.
Okej, szefie, jestem gotowy, ale nie wiem, co to jest.
Nie podoba mi się to.
Co to jest?
Ta rzecz była kiedyś człowiekiem. Była tam, kiedy umierała Kajlina.
Nie ma żupy. Nie ma w ogóle jakby gardło takie przedarte. To jest boss! Źle. Kurde, jeszcze raz.
Atakuj oczy, książę. Nie może cię zabić, gdy cię nie widzi.
Okej, straciliśmy chyba dwa piaski, tak. A tutaj? Jak widzę.
Coś bardziej wierzę w naszą klęskę. Już nie ma oczu.
Dobrze. Pozbawiłeś go wzroku. Teraz rzuć go na kolana.
Kurde, tylko nie wiem jak.